Cześć, siemanko, szybka aktualizacja. Dzisiaj 9 października. Brugmansja powoli gubi liście. Tutaj jeden pęd trochę usycha, ale boczne wychodzą fajnie. Jeszcze nawet coś tam kwitnie. Próbuję sobie kwitnąć. I oczywiście kończy sezon. A teraz zobaczmy, jak tutaj się mają. No już prawie miesiąc od wykopków. No jak widzicie, Maurelas to w ogóle jeszcze liść taki wypuścił fajny, duży. Ogromny. Kolejny oczywiście też idzie. Tutaj trochę mniejszy. Z ręką. No tego tak na filmie rzeczywiście nie widać. Ale jest noga wielka. Trachycarpusy sobie jakoś tam dają radę. Tu tak samo. Helens Hybrid. Oczywiście noga spora. Z jednej strony nie pada, tu troszkę kapie, no ale to w sumie nie podlewam, więc wychodzi na jedno. Odrost piękny, zobaczcie wybarwienia. Jeszcze przymrozku żadnego nie było. Choroba żadna się nie wdała, spójrzcie na tego liścia. Piękny, zdrowy, kolejny idzie. Te jeszcze też sobie jakoś dają radę, nawet nie mają aż tak bardzo grzyba jeszcze na sobie. Tu mamy Daiao. Daiao odrościk piękny wypuścił. Na drugi rok na wiosnę będę na pewno oddzielał wszystkie odrosty, jakie będę miał i prawdopodobnie będą na wydanie, więc jeżeli przezimują, to dam znać. Tutaj wiadomo, te dolne obsychają, ale tutaj reszta sobie super radzi. Chyba tego liścia też nie ma, mi się wydaje, że tu wypuściły po jednym liściu. Sikkimensis tego na pewno wypuścił, bo go nie było. Kolejna rura idzie. Trochę kropek już zaczął dostawać. Dzisiaj sorry, że tak szybko, ale śpieszę się. Tutaj jeden liść już kapnął, ale drugi jest jeszcze. Taki na wykończeniu. A poza tym się w miarę tam trzymają. Nie jest źle. Sikkimensis, piękne odrosty, twarde. Nic im nie jest. 4 sztuki, tutaj idzie ten trzeci. Basiok. Basiok to tak, nie wiem, czy to jest grzyb pewnie, ale to wiadomo. Jeszcze będzie opryskany, trochę much. Obsrały, można powiedzieć. Odrosty 3. Tu jest tak, ten najmniejszy. No fajny taki. Zobaczymy, czy przezimuje. Jak mówię, jeszcze będę kończył. Za dwa, one jeszcze będą stały tutaj do 24 października. Będą, nawet jeżeli będą przymrozki, tu po prostu nie będzie. Do 24 października, nawet jak były przymrozki, one muszą tu stać. Z tego, co patrzymy na pogodę, ma być jeszcze temperatura jakaś 4 stopni minimalna w nocy. Może trochę jest mrozi, ale miejmy nadzieję, że jeszcze wytrzymają. Aurantiaka coś kiepsko. Te liście tak zwiędły, ale może dlatego, że miał troszkę Sucho albo za mokro. Nie, raczej sucho miał, bo go podlewałem jeszcze. Odrościki takie malutkie, 3. Wiadomo, tam jakieś liście kaputnęły, ale to wszystko się obetnie. Będziemy zimować. Tutaj ensete zielony, w tej donicy sobie jakoś tam rośnie. Kolejny ensete, kawka się rozkrzewia. Liczy tamte, więc takie obejście z tej strony, jeszcze tam dalej pójdę. Na razie ogólnie nie jest źle, jak na powiedzmy miesiąc od wykopku jeszcze fajny stan jest. Zaczniemy od lewej strony. Waszyngtonia ma kropki, ale to są od much kropki. Nakupkały, liście kolejne idą, suchutko oczywiście, przesuszona. Jeszcze muszę ją zaraz podlać. Ta tak samo, a te Cavendishe to ja tak wsadzałem po prostu, żeby były. Bujnął się w końcu daktylowiec jeden i drugi, jak dostał trochę słońca. Nie Waszyngtonia, tylko Livistonia, również od much kropki. Jeden listek kolejny rozwinęła, tu kolejny idzie. Cytryna skierniewicka. Tu są te małe bananowce, co tak w sumie nie wiem, czy przeżyją. Jak przeżyją, to przeżyją, jak nie, to nie. Trudno. Cytryna była trochę klapnięta, bo miała za sucho, ale ją galancie podlałem. Trochę odżyła znowu, jak widzicie, fajnie się rozkrzewia. Zobaczymy, co będzie na następny rok. Nie datura, tylko brugmansja. Jednak już się podniosła po tym, tak jak zresztą widzieliście w poprzednim filmie, miała wszystko klapnięte, poszła do góry. Nie ma już tej gąsienicy, co zżerała ją, tylko ładnie sobie rośnie. Powoli odbija, chociaż i tak niedługo ją zmrozi. Ensete zielony, jeden ten mniejszy. A też jeszcze widzę, że liście sobie powoli puszczają, więc nie jest źle. Tu jest ten wyższy. Też fajna pałka. Oczywiście wiadomo, już choróbsko, ale nie przejmujemy się. Figa jeszcze sobie w najlepsze rośnie. No i ostatnia Waszyngtonia też sobie świetnie daje radę. Jak widzicie, bananowce jeszcze mogą stać spokojnie na dworzu. Temperatury w nocy spadają do jakichś 5 stopni, 6, ale no duże bananowce sądzę, że im nic nie będzie. A wiadomo, trzeba czekać do pierwszych przymrozków najlepiej. Wtedy po prostu, żeby jak one były najdłużej na dworzu. W tamtym roku już miałem bananowce ze 2 tygodnie w domu i to był błąd. Teraz one będą jeszcze dodatkowo 2 tygodnie na zewnątrz do 24 października. No i tyle. Tu oczywiście obora osłania trochę od wiatru. Również tam wiadomo, jak jest bydło jest i w ogóle to ciepło oddaje. Za dnia się nagrzewa, w nocy oddaje. Temperatura jest jakaś różnica, więc te korzenie, te pnie są w miarę zabezpieczone. No i tyle. Wszystko będzie zimowane tam na górze jednak. No i tyle. No właśnie narzeczona się ze mnie naśmiewa, że znowu gadam sam do siebie. No ale trudno. Dobra, to by było na tyle. Trzymajcie się. Do następnego. Cześć.